Cześć! Czy wiedziałaś o tym, że tak naprawdę potrzebujesz zaimponować tylko dwóm osobom w Twoim życiu? Tak. I nie jest to Twój szef, nie są to Twoi rodzice, nie są to Twoje dzieci, nie jest to Twój małżonek, ani przyjaciółka, ani koleżanka. Dwie najważniejsze osoby w Twoim życiu. Cześć ponownie, ja jestem Kinga Paulina i witam Ciebie na moim kanale w przestrzeni, w której dzielę się doświadczeniem z Ho'oponopono. Ho'oponopono jest znane praktycznie w tym momencie już na całym świecie jako ta magiczna modlitwa rozwiązująca problemy. W jaki sposób Ho'oponopono rozwiązuje problemy? Jednym z najbardziej rozpowszechnionych narzędzi w Ho'oponopono jest czyszczenie naszych wspomnień, albo jak ładnie nazywa to doktor Hew Len, zamieniamy nasze bolesne wspomnienia w pustkę poprzez powtarzanie przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję i kocham Cię. Czyli zawsze, gdy pojawia się w naszym życiu jakaś problemowa sytuacja, nie umiemy sobie z nią poradzić, to przyznajemy przed sobą, zadajemy sobie pytanie, co takiego jest we mnie, co takiego jest w Tobie, że doświadczam tej sytuacji i po prostu zaczynamy czyścić. Czyścimy program, który spowodował, że doświadczamy takiej, a nie innej sytuacji. I uwaga tutaj, bo my yy, co robimy, co ja robiłam sama i też prawdopodobnie może to robisz, skomentuj. Yy, <clears throat> mamy tendencję do reagowania bardzo szybkiego, zanim w ogóle zdystansujemy się od sytuacji. Prawda? Pojawia się jakaś e, sytuacja konfliktowa, jakaś sytuacja dla nas niesprzyjająca i my od razu wchodzimy w nią, reagujemy. I miałam, słuchajcie, taki e, przypadek właśnie e, w ubiegłym tygodniu. Jadąc samochodem, bardzo mała odległość, tylko pięć kilometrów, droga taka, to nie była autostrada, tak, tylko droga po prostu, nie wiem jak ją nazwać, krajową. Jechał przede mną kierowca bardzo wolno, naprawdę, jechał czterdzieści na godzinę, gdzie dozwolona prędkość jest siedemdziesiąt. I co się stało, jak myślisz? Zareagowałam, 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 poirytowałam się, tak, zdenerwowałam się, dlatego że nie można było go wyprzedzić, prawda? Ehm, no i tak te pięć kilometrów jechałam czterdzieści na godzinę za tym samochodem. Ale dlaczego ja o tym mówię? No właśnie, słuchajcie, bo ja później, patrząc na tą sytuację, pomyślałam sobie, okej, co ta sytuacja we mnie spowodowała? No jakąś frustrację, tak? Jakieś zdenerwowanie.
Sytuację, na którą po prostu jakby nie wiedziałam, jak zareagować, bo właściwie nie było wyjścia. I gdy spojrzałam na to w ten sposób i zadałam sobie kilka dodatkowych pytań, a mianowicie, czy są jeszcze inne sytuacje w moim życiu, gdzie ja czuję się podobnie? I Ty też możesz zadać sobie to pytanie. No i słuchajcie, odpowiedź była tak. Czyli co to oznacza, że ten kierowca, yy, niczemu winny, nie wiem, może turysta, tak, który po prostu obserwował yy, pustynny krajobraz na południu <laughs> Teneryfy, yy, on mi tylko pokazał, albo jego zachowanie, że jest we mnie, tak, jakiś zalążek frustracji, jakiś, e, jakieś zdenerwowanie. No właśnie. I to jest, słuchajcie, bardzo ważne dla nas, bo z poziomu Ho'oponopono my od razu rozumiemy, że jest to dla nas szansa. A skoro jest to dla nas szansa, to nie będziemy reagować właśnie, tak? Nie pozwolimy się ponieść emocjom, tak? Tutaj nie mylimy oczywiście z tym, żeby tych emocji nie odczuwać, bo one są sygnałem, one coś nam pokazują, więc my otwieramy się na te emocje, pozwalamy im być, tak? Ale niekoniecznie wrzeszczymy na kierowcę, który jedzie czterdzieści na godzinę, gdzie prędkość jest siedemdziesiąt. No i słuchajcie, Ho'oponopono w taki sposób właśnie czyści te nasze programy, tak? Czyli tak jak we mnie była jakaś frustracja, jakieś zdenerwowanie, czy ym, brak wizji tego, jak inaczej zareagować, to jest po prostu program we mnie, bo ja dodatkowo zadałam sobie też to pytanie, czy są jeszcze inne sytuacje, gdzie ja czuję się podobnie? No i odpowiedź była tak, prawda? No i właśnie, to oznacza mniej więcej tyle, że po prostu to we mnie są te pewne bolesne wspomnienia, które dzięki Ho'oponopono zamienimy w pustkę. Zamienimy w pustkę. Dwie osoby, dwie osoby najważniejsze w naszym życiu, słuchajcie, które powinnyśmy, możemy, mamy taką opcję, żeby właśnie zainspirować, żeby zrobić na nich wrażenie. Jak myślisz, kto to jest? Zastanów się. Kto przychodzi Ci do głowy?
No właśnie. Pierwszą osobą to jesteś ty w wieku ośmiu lat. To jest pierwsza osoba. Ty jako dziecko. Ty mająca osiem lat. I teraz tak, w Ho'oponopono wszystkie nasze bolesne wspomnienia, czyli tak jak w moim przypadku tutaj ta frustracja czy zdenerwowanie, one odnoszą się bezpośrednio właśnie do wewnętrznego dziecka, czyli do tej wersji nas, słuchajcie, osiem lat, to może być sześć, to może być siedem, ale tutaj zakładamy osiem lat, i do niewinności tego dziecka. I doktor Hew Len mówił o tym wielokrotnie i mówił o tym właściwie cały czas. Robił też, słuchajcie, całą medytację, którą ja też tutaj zrobię, właśnie z wewnętrznym dzieckiem. Po co? Bo to wewnętrzne dziecko, czyli ta ośmioletnia ty, tak? Ta ośmioletnia ja, to jest ta osoba, która przechowuje, a raczej ta część nas, tak? Ja mówię osoba, ale ta część nas, która przechowuje te bolesne wspomnienia i te programy i co ona chce albo czego potrzebuje. Dwie najważniejsze rzeczy, albo trzy, których potrzebuje nasze wewnętrzne dziecko. Po pierwsze, być zauważoną. Zauważoną, zauważone, tak? Usłyszane, po drugie usłyszane. I to się wiąże też z szacunkiem, tak? Uszanowane, bo gdy my kogoś słyszymy, to tak naprawdę szanujemy tą osobę. I trzecia rzecz, pokochane. Pokochane. Więc pierwsza osoba, której możesz zaimponować, której powinnaś zaimponować, jeżeli chcesz zmienić swoje życie, jeżeli chcesz przetransformować swoje życie, uleczyć swoje życie, to jest ta ośmioletnia wersja Ciebie. No i dobrze, zadasz mi pytanie, jak to zrobić, co ja mam zrobić. Możesz zacząć od bardzo prostej rzeczy, a mianowicie, słuchajcie, możesz zacząć od siedmiu kroków do realizacji marzeń, dlatego że jest tu seria ćwiczeń, gdzie rysujemy, rysujemy, malujemy, bo jest to rodzaj rozmowy właśnie z naszym wewnętrznym dzieckiem. Czyli z tą ośmioletnią osobą, której mamy obowiązek wręcz zaimponować. Siedem kroków do realizacji marzeń. No właśnie.
Więc tutaj y, zaczynamy w taki sposób, tak? Oczywiście, co teraz możesz zrobić? Bardzo prosta rzecz, ja już mówiłam o niej też. Odnajdź zdjęcie swoje z dzieciństwa, tak? <clears throat> Może masz osiem lat, słuchajcie, wszyscy idą do komunii chyba jak mają dziewięć czy osiem, więc prawdopodobnie macie jakieś zdjęcie komunijne. Jeżeli e, ktoś przystępował do komunii, tak? Albo zdjęcia klasowe, tak? Mamy takie rzeczy. Więc odnajdź to zdjęcie, gdzie masz osiem lat. Umieść to zdjęcie w sypialni, w bardzo widocznym miejscu. Dlaczego w sypialni, słuchajcie? No właśnie, sypialnia to jest nasza dusza. Sypialnia reprezentuje duszę, czyli to nasze wewnętrzne dziecko, te nasze bolesne wspomnienia, które potrzebują być zobaczone, usłyszane, uszanowane i pokochane. Więc w taki sposób zaczynamy widzieć to nasze wewnętrzne dziecko, tak? Bo w, ta, w taki sposób możemy pozwolić naszemu wewnętrznemu dziecku, żeby w ogóle się pokazało. No i równocześnie czyścimy, tak? Przepraszam, proszę, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. Więc dziś, jeżeli masz czas, możesz sobie zrobić takie pięć minut przed zdjęciem w sypialni, po prostu patrzysz na siebie, tak? Patrzysz na tą ośmioletnią osobę, której chcesz zaimponować i pytasz, czego potrzebujesz? Czego potrzebujesz? I cokolwiek się pojawia, czyścimy to. Przepraszam, proszę, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. I oczywiście w miarę możliwości <clears throat> daj to sobie. I druga osoba, słuchajcie, druga osoba, czyli wewnętrzne dziecko, ta niewinność, tak? W sypialni umieszczamy zdjęcie, bo to jest nasza dusza, oczy są zwierciadłem duszy, najlepiej na toaletce, gdzie mamy lustro, patrzymy też w nasze oczy, prawda? To jest ta niewinność. Unihipili, wewnętrzne dziecko. Ośmioletnie wewnętrzne dziecko. I druga osoba, której e, powinnyśmy zaimponować, tak? Której mamy obowiązek zaimponować, tak? I pamiętamy, że to nie jest szef, koleżanka, przyjaciółka, mama, tata, babcia, nie wiem, mąż, dzieci, kuzynka czy ktokolwiek. Nie. Druga osoba, słuchajcie, bardzo ważne. Zastanów się, kto może być drugą osobą. To jest osiemdziesięcioletnia wersja Ciebie, osiemdziesięcioletnia wersja mnie, tak? Czyli znowu z poziomu Ho'oponopono, jeżeli ta ośmioletnia wersja, to wewnętrzne dziecko Unihipili reprezentuje tą niewinność, to ta osiemdziesięcioletnia wersja nas będzie reprezentowała mądrość, życiową mądrość, tak? I teraz w Ho'oponopono mówił, doktor, e, mówił o tym doktor Hew Len, Ta osiemdziesięcioletnia wersja nas, czyli ta mądrość, nazywa się nadświadomość. Aumakua. Aumakua w języku hawajskim. Tutaj mam książkę y, Zero Ograniczeń, tak? I tutaj tylko przytoczę znaczenie. Aumakua. Hawajczycy nazywają ją Aumakua. Au oznacza poprzez czas i przestrzeń, a Makua to święty duch lub Bóg. Jednym słowem, każdy z nas ma w sobie coś ponadczasowego i coś, co nie ma żadnych granic. Ta część w nas dokładnie wie, co się dzieje wokół. Aumakua. I słuchajcie, co to oznacza? Osiemdziesięcioletnia wersja nas samych. Mądrość. Ta część nas dokładnie wie, co się dzieje wokół. Czyli jeżeli już miałyśmy szansę, okazję yy, zrobić wrażenie, tak? Yy, yy, zaimponować naszemu wewnętrznemu dziecku, ośmioletniej wersji naszej, to teraz przechodzimy do osiemdziesięcioletniej wersji nas samych, do tej mądrości, która wszystko wie, wie, co się dzieje wokół i patrzy na nasze życie z perspektywy, prawda? I teraz niezależnie od tego, w jakim miejscu jesteś dziś i niezależnie od tego, w jakim wieku, przypuszczam, że masz więcej lat niż osiem, tak? I pewnie mniej niż osiemdziesiąt, nie wiem, może więcej niż osiemdziesiąt, nieważne, niezależnie od tego, w jakim wieku jesteś, więc teraz spójrz, co możesz zrobić dla tej ośmioletniej wersji Ciebie, żeby jej zaimponować. O czym marzyła ta ośmioletnia wersja Ciebie? Czego potrzebowała, a nie dostała? I najważniejsze, na co ona nadal czeka? Na co ona nadal czeka? I to jest niesamowite, słuchajcie, jeżeli my zadamy sobie to pytanie, bo my czekamy na rzeczy typu, żeby mama nam powiedziała, kocham Cię. Może mama już dawno zmarła, tak? Czekamy na rzeczy typu, żeby tato nam powiedział, synu, jestem z Ciebie dumny. To przede wszystkim mężczyźni. Oczywiście kobiety też, ale mężczyźni rzeczywiście myślę, że znaczy mogą potrzebować bardziej usłyszeć właśnie tych słów od ojca, tak? Od taty. No właśnie, więc na co czeka ta ośmioletnia wersja siebie, Ciebie? I teraz przeskakujemy z powrotem do tej osiemdziesięcioletniej wersji siebie, bo w momencie, gdy już jesteśmy tą osiemdziesięcioletnią wersją nas, słuchajcie, To spojrzymy wstecz z tej mądrości, w tej mądrości życiowej i zapytamy siebie, czy zaopiekowałaś się tą ośmioletnią wersją? Tak? Oczywiście nigdy nie jest za późno, ale lepiej zrobić to już dziś, prawda? Po to, żeby właśnie ta osiemdziesięcioletnia wersja nas mogła być z nas dumna, żebyśmy mogły zaimponować. I tutaj na koniec, słuchajcie, w bonusie dorzucam, że badania robione u osób już u schyłku życia mówią o tym, że te osoby nie żałują tego, co zrobiły. Ale wiecie, co żałują? Albo czego żałują? Żałują tego, czego nie zrobiły. Żałują tego, czego nie powiedziały. Żałują, że na coś się nie odważyły. Więc zadaj sobie pytanie dziś. Co odciągasz w czasie? Bo może się boisz, bo to jest zbyt straszne, może jesteś zbyt nieśmiała, nie masz pewności siebie. Co odciągasz, odkładasz dziś w czasie? I niezależnie od tego, co się pojawia, masz już narzędzie, żeby się tym zająć, a tym narzędziem jest czyszczenie. Przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję i kocham Cię. Zrób to dla tej osiemdziesięcioletniej wersji Ciebie, która patrząc wstecz oczami tej życiowej mądrości, poczuje się dumna z tego, co zrobiłaś dziś. Słuchajcie, dziś było troszkę motywacyjnie. Jak wiecie, ja na kanale dzielę się moim doświadczeniem, tak? Ten mój proces Ho'oponopono trwa dokładnie jedenaście miesięcy. Kilka dni temu umieściłam film pod tytułem Miłość zaczyna się od przebaczenia. Jeżeli jeszcze go nie obejrzałaś, to zapraszam Ciebie do tego, bo miłość zaczyna się od przebaczenia. A Ho'oponopono, ta cudowna, magiczna wręcz modlitwa rozwiązująca problemy, uzdrawia nas w taki sposób, że jesteśmy gotowe, jesteśmy gotowi przebaczyć i nie tyle innym, ale sobie przede wszystkim. I znowu mówił o tym doktor Hew Len, gdzie pytano go, ok, do kogo ja mówię słowa proszę wybacz mi. Wiecie, jaka była jego odpowiedź?
Mówisz te słowa, bo tak naprawdę to Ty potrzebujesz je usłyszeć. Skomentuj, co dziś zrobisz, żeby zaimponować swojej ośmioletniej wersji i swojej osiemdziesięcioletniej wersji. Skomentuj. Dziękuję za Twój czas. Pamiętaj o tym, że kocham Cię. Zajrzyj koniecznie, obejrzyj koniecznie. Miłość zaczyna się od przebaczenia i pamiętaj też o tym, że dostępne są spersonalizowane medytacje. Taka spersonalizowana medytacja, ona znacznie przyspiesza proces uzdrawiania, uleczania i transformacji. Więc może to jest coś, czego właśnie potrzebujesz. Spersonalizowaną medytację można zamówić przez link w opisie kanału. Dziękuję za to, że jesteś. Pamiętaj o tym, że kocham Cię i do zobaczenia.